Cześć, nazywam się Paweł Rusek, zapraszam na Strefę Kibica.
Liga Światowa rozpoczyna się siatkarska. Mamy dość trudną grupę, ponieważ znajdujemy się z Brazylią, z USA, z Bułgarią, z Argentyną i z Francją.
Z Francją.
Taką trafiliśmy grupę. Reprezentacja Polski broni tytułu z poprzedniego roku.
Tak, i to <laughs> będzie bardzo trudne zadanie, ale no oczywiście jesteśmy jednym z faworytów do zwycięstwa w tej Lidze Światowej. Pierwsze mecze 7 i 9 czerwca odbędą się już.
Torwar i Atlas Arena.
Tak jest, i to będzie bardzo ważne starcie, bo Tak jest.
Z Brazylią. Gramy z Canarinhos, które jest w bardzo mocnej przebudowie. Już nie zobaczymy takich zawodników jak Giba czy cała tam ta paleta dawnych gwiazd, tylko już nawet nie ma Murilo, co ciekawe, to się trochę zdziwiłem.
No właśnie, ale też warto powiedzieć, że jeżeli jest spotkanie z Brazylią, to zawsze wszyscy kibice siatkówki w Polsce trzęśli łapami, że Brazylia.
No właśnie, do kiedyś, tak?
No właśnie mówię, przez kilkanaście lat nie potrafiliśmy z tą reprezentacją wygrać, ale ostatnio właśnie pokazała, że Brazylia nie taka straszna i Brazylię można łupnąć.
Epoka Anastasiego. Tak.
Francja to drużyna techniczna niczym Stephane Antiga. To najlepiej ta sylwetka charakteryzuje reprezentację Francji.
Mhm.
Nie bazuje na sile, tylko na wyszkoleniu technicznym.
W tym roku jak na razie bez Rouziera, to warto podkreślić.
USA, czyli no tutaj fenomen, bo państwo, które nie ma profesjonalnej ligi siatkarskiej, ma tak dobrą reprezentację.
No bo tam jest też liga uczelniana, tak samo jak w koszykówce, to po pierwsze, ale po drugie duże problemy w tym zespole, odkąd odszedł Lloyd Ball, nie ma rozgrywającego. No i na razie chyba USA nie może sobie z tym poradzić, choć oczywiście zawodników ma na całkiem solidnym poziomie i na pewno jest to dość niewygodny rywal.
No i Bułgaria bez Gazińskiego to też olbrzymie osłabienie tej reprezentacji najprawdopodobniej, bo ten siatkarz stanowił o sile tego zespołu. No właśnie, i co charakteryzuje te wszystkie zespoły, które przed chwilą wymieniliśmy, a nie charakteryzuje zespołu polskiego? Zespoły wymienione przed chwilą są w trakcie przebudowy, jakichś zmian pokoleniowych.
Po igrzyskowo-olimpijskowej.
Tak, a nasza reprezentacja trzyma się w tej samej kupie, można powiedzieć.
<laughs> Mamy kilka nowych twarzy oczywiście, ale jeżeli chodzi o reprezentację właśnie Brazylii, czy szczególnie USA, to widać bez Pridiego, tak, bez Loya Bola, bez Stanleya. To są tacy zawodnicy, którzy od kilku lat przewijali nam się przez ten telewizor i ta łysina Pridiego odbijała nam się od obiektywów, a teraz tak nie będzie, więc reprezentacja Polski nie przechodzi tej przebudowy, bo tu cały czas po prostu systematycznie są dokoptowywani dwóch, tak, trzech zawodników.
Mhm. Jest dobrze doprowadzona, tak.
Wiekowo jesteśmy, myślę, w odpowiednim momencie, nawet tak jak mówiłeś, nie mamy najstarszej reprezentacji, także nasze szanse można oceniać w bardzo pozytywny sposób.
No właśnie, ale Rafał wspomniał, że mamy spore szanse. Jakie są nasze przewidywania co do Ligi Światowej w tym sezonie?
Ja myślę, że krążek to jest już sukces spory.
Krążek to jest plan minimum, ja myślę, w tej chwili.
No właśnie, ja się boję tego, że Polacy się zachłysnęli tym złotym krążkiem.
Ale to, no właśnie, to jest, no masz do dyspozycji pełną kadrę, No nie można nie oczekiwać od nich medalu.
No to jest ich teraz właśnie piętno, mam wrażenie, że...
No ale to jest właśnie profesjonalny sport, z takimi presjami trzeba sobie radzić.
No tak, krążek to by było na pewno spore osiągnięcie, a zobaczcie, co o tym wszystkim myślą gwiazdy sportu.
Oczywiście, że szanse są bardzo duże, tak? W zeszłym roku, tak jak 2 lata temu, widać, że trener buduje tą drużynę jakby od podstaw. Są kolejni młodzi zawodnicy, którzy teraz z Serbią mają okazję się pokazać i no wiadomo, to jest zawsze taka troszkę niewiadoma te eksperymenty, ale jakby ci podstawowi gracze dalej są i oni wsparci tymi młodymi zawodnikami, którzy mają naprawdę wielką ambicję, mogą naprawdę zdziałać bardzo dużo i myślę, że taki plan minimum według mnie no to jest już po prostu ścisły finał.
Jakby pokazał to zeszły rok, że byliśmy, <laughs> mogę się jakby tak trochę zjednoczyć z tą drużyną, bo ja też jestem kibicem, też oglądam. No, że nasi siatkarze byli najlepsi w zeszłorocznej edycji, no i tutaj oni nie muszą już niczego udowadniać, niczego pokazywać, bo pokazują to za każdym razem, prawda, że potrafią doskonale grać i potrafią wygrywać najważniejsze imprezy. No, uważam, że mamy jedną z najlepszych drużyn na świecie.
Moim zdaniem polska męska siatkówka ma się bardzo dobrze. Będą bili się moim zdaniem o pierwsze trzy czołowe miejsca. Tak, w tej chwili jest tak wielu młodych chłopaków, którzy atakują tych starszych. Uważam, że jest to jeden z czołowych zespołów świata.
Ciężko określać szanse, bo tak naprawdę to jeszcze do końca jeszcze nie widziałam nawet, jak nasza reprezentacja gra, ale ja całym sercem jestem zawsze za Polakami, obojętnie kto by nie grał, czy to jest piłka nożna, piłka siatkowa, ręczna, obojętnie kto by nie występował w naszych barwach, ja zawsze trzymam kciuki i na pewno życzę im tak udanych meczów i finiszów, jakie miałyśmy my w tym sezonie.
Strefa wersja Nostradamus, czyli to, co zawsze robimy, często nam się to przytrafia. Teraz spróbujemy trafić miejsce, które zajmie reprezentacja Polski.
Ja myślę, że uda nam się zająć srebrne miejsce.
Czyli przegrywamy w finale, tak?
Tak.
Ja mam wrażenie, że będziemy mieli brąz w tym roku. Trochę gorzej, bardziej pesymistycznie jak Przemek, ale takie jakieś odnoszę wrażenie, że najtrudniej broni się tytuł. To jest zawsze tak.
Ale to jest tak, i też jest bardzo ciekawe to, zawsze mnie fascynuje to, jak jest mecz o pierwsze miejsce i mecz o trzecie miejsce, że mimo wszystko ta drużyna, która wygrywa trzecie miejsce, jest wygrana bardziej niż ta drużyna, która wygrywa drugie miejsce. Tak jakoś to...
Przegrywa w zasadzie drugie miejsce, tak by można było powiedzieć.
No właśnie, no właśnie.
No i tak to jest. A teraz zobaczcie sportowca na dziś. Dziękujemy serdecznie za odcinek siatkarski. Liga Światowa nabiera teraz tempa. Od tego weekendu zaczyna się mocne granie.
Trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki za Polaków, trzymajcie kciuki za strefę kibica, może przybędzie i od tego subskrybentów. Właśnie to róbcie. Subskrybujcie nasz kanał, wchodźcie na fanpage, Twittery też mamy. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Bye, bye, bye and sing.
Słaby żart, cały czas go wykorzystujemy.
Dobra.